O, dzień dobry. Ogółem chciałem podkreślić, że to śniadanie, a to masełko, co ludzie wysłali w paczce. I chciałem podkreślić, o, i ten serek też. I chcę, o Jezu, zrobiłem sobie zupę mleczną. I po prostu tak szybko chciałem sobie przytestować. O, tu jest masełko. O, chlaś, chlaś, chlaś. O. I tak to jest właśnie polska kuchnia. Nakarmiłem pieska, a teraz trzeba samemu zjeść i zupą. Ale to jak jest z tym? O, jaki to?
Pieprzem, będzie pan pieprzył potem.
E, tam pieprzu. No tak. Bo to przyprawami. O.
Już.
A ty masz kamerę z sobą?
O. To, to upadło to. To.
No i oto śniadanie, tak?
I to właśnie tak się je. Mm. Bardzo pyszne.
Życzę smacznego.
I dziękuję. I jak ludzie oglądają, jak jem, to proszę nie oblizywać komputeru, bo zaleje się jeszcze nie wiadomo czym i będzie tragedia. I ogółem dziękuję.